Witajcie po raz kolejny w Darksiders 2. Nadal w koźni Płani. Gdzie tutaj mamy lokację, którą na samym początku wlazłem w wodę. Tą, która mogła mi odebrać całe życie. I mam zamiar przeszukać tego tutaj bajera, bo tutaj cienisty hełm. Może dostanę jakiś ciekawy bajer. Może? Dostałem młot za główną część tego, a... A gdzie się otworzyło? Usłyszałem, że coś się otworzyło. Aha, tam się otworzyło. No to bajer. To jak ty się tyle ustawić? Kurde, te zabawy. Otwarte, otwarte. Tu miałem rację. Dobra. Miejmy nadzieję, że tutaj coś znajdę ciekawego. Tutaj nic, tutaj bór, tutaj las. Muszę dojść ten, a tu nagle już mi się mózga. Nie wiem, muszę chyba się bardziej ustawić w tą stronę, czy jak? Bo to się po prostu we łbie nie mieści. Niekiedy. Albo nie, a może to jest za nisko, a... Natomiast tutaj będę musiał się postawić. Ja nie wiem. Nie. Nie. No. Nie chciał mi się uwolnić. Nie no, serio. No dobra. Przynajmniej teraz.
Nie no, to gdzie ja mam się ustawić, kurde? Jak się po tej stronie ustawię, to natomiast tam nie wiem, czy dojdę. Jak w tą stronę się ustawiam, to... Nie. Nie mam pojęcia. No teraz jest niby dobrze, ale... Czy jak już dojdę do tego znowu, to będzie, że zacznę znikać, czy jak? Nie. Na razie jest okej. Czyli tak. Nie, cofnij, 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 cofnij. I leć. No, gitara. Tak powinno być. Czy... Nie, nie ma nic. Okej. To tak. Tu już jest otwarte, to mogę już sobie pójść tędy. Nie tędy. Tędy. Na wprost. Chciałem ten ze z tym kluczem, a tu jeszcze klucza nie mam. Otworzyłem sobie tutaj. No, patrzcie. Ciekawe, co będę mógł dostać za to wszystko. Nie ma przeciwników, są za to łamigłówki. Tutaj nie, tam nie, tamtędy też nie. O. Przynajmniej skrzynkę zarobię. Z kosami standardowymi. Same standardowe rzeczy. Tu nie. O kurde. Zagwozdka. Ale gdzieś musi leżeć odpowiedź. O, już leży naprzeciwko mnie.
Tutaj musi spaść ten, tutaj jest mapa. Albo nie, to jest klucz. Ja muszę wrócić tutaj. Piąść się na wyżyny. O. Dosłownie na wyżyny. Tutaj raczej nie. Tutaj raczej tak. Okej. To już chyba coś wiem. A mianowicie, że muszę znowu użyć podwójnej duszy. Tutaj postawić jedną. Kurde. Ile kombinowania do jednej głupiej piłki. Ten tutaj. Ten również. Tylko... Nie w tą stronę, co ja robię? O to chodziło, żebym zeskoczył tam. Teraz ten robi to samo, tylko że w drugim kierunku.
I stara się dostać tutaj. Złapać za wajchę. Przestawić to tutaj. Ten natomiast... Nie. Źle. Źle, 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 źle. Źle. Kurde, zagwozdki. On do samego końca. Tak. Ten natomiast w tą stronę. Chwyt ręką. Mały zeskok, obrót tym. Ten musi wcisnąć tą. A ten musi zepchnąć to do samego końca, czyli na wprost. Jak da radę, to jeszcze wziąć. A da radę. No, rezygnacja z tego i od razu, kurde, mnóstwo z tych zagwozdek. Zrobić to tak, zrobić to inaczej, zrobić to w ten sposób, zrobić go w ta, ten, teges, szmeges, oweges. I faktycznie czas leci. Człowiek się koncentruje, zastanawia nad tymi wszystkimi tymi i to jest takie dobre. Nie myślisz tylko ciągle o jakichś tych. Nice. Przeciwnicy plus spadający ten. Wylewająca się lawa na skrzynkę, którą chciałem odebrać. To raczej nie oznacza szybkiego otrzymania tego przedmiotu, co jest w skrzynce. No, oczywiście też nie zapomnijmy o fakcie, bo może czasami tak być, że ten przedmiot nawet nie będzie wart tego wszystkiego. To może być nawet bardzo podstawowa tarcza, bardzo podstawowa kosa albo coś w tym stylu. Tak to było ostatnio kilkakrotnie.
Plus przeciwnicy nie są już na 22 levelu, tylko 23. To tak, a może to gra się dostosowuje do mojego poziomu o jeden więcej? Nie wiem. Bo wcześniej miałem 21 i byli na 22, a teraz są na 23, jak ja jestem na 22. Gra się uczy. Ewoluuje. Pff. Dobre jest to, że jak te zombie wyskakują z tego, to też wysunięcie trumn powoduje, że przeciwnicy tracą życie. To jest dobre. Dobra, jeden, drugi. To jest dobre. Namierzysz przeciwnika, zrobisz salto, kop, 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 ten. I można go tak trzymać przez dłuższy czas. O. Dobra, teraz co mi dasz? Tu już rękawice leżą. Mikstura, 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 buty. Mikstura, mikstura, kosy. Mikstura, miecz ognia, ale no wiesz, ja dziękuję bardzo, ale ja preferuję ostrza. Rękawice mi się nie przydadzą, buty są takie se, mam o wiele lepsze. To też nie. Młotek, nie młotek.
Czyli praktycznie znowu cały odcinek straciłem na tutaj w tym miejscu. W kuźni otchłani. Tak na to wychodzi. No. Dobra. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pewnie pokażę wam wtedy drugi DLC, który jest do Darksiders 2. A po nim od razu przejdziemy do końcówki kampanii głównej. Tak myślę, bo wejście do drzewa to chyba o to chodzi. No nie wiem. Dobra. To na razie i cześć.